To są basë, to są skrzëpce, to òznôczô Kaszëba. To jest pierwsza zwrotka i uwaga. Òznôczô Kaszëba basë, skrzëpce, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To je ridel, to je tôcz, to są chòjnë, widle, gnojnë. Chòjnë, widle, gnojnë, ridel, tôcz òznôczô Kaszëba basë, skrzëpce, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To je prosti, to je krzëwi, to je telni, kòlowòzni. Telni, kòlowòzni, prosti, krzëwi, chòjnë, widle, gnojnë, ridel, tôcz òznôczô Kaszëba basë, skrzëpce, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To są hôczi, to są ptôczi, to są prësczi pòltrojôczi. Hôk, ptôk, pòltrojôk, telni, kòlowòzni, prosti, krzëwi, chòjnë, widle, gnojnë, ridel, tôcz òznôczô Kaszëba basë, skrzëpce, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To je klëka, to je wół, to je cali, a to pół. Cali, pół, klëka, wół, hôk, ptôk, pòltrojôk, telni, kòlowòzni, prosti, krzëwi, chòjnë, widle, gnojnë, ridel, tôcz òznôczô